Przygotowanie jest szybkie i łatwe. Uchwyt roboczy jest zamontowany w urządzeniu na stałe, dlatego pozostaje tylko podłączyć uchwyt masowy. Jego końcówkę wkręcamy do wolnego gniazda, a zacisk masowy utwierdzamy przy powierzchni roboczej. Następnie przełączamy przewody doprowadzające gaz roboczy, czyli w tym przypadku powietrze. Ciśnienie regulujemy za pomocą czarnej nakrętki i ustawiamy w optymalnym przedziale, znajdującym się od 5 do 8 barów. Po włączeniu urządzenia ustawiamy podstawowe parametry. Potencjometrem wybieramy wartość prądu cięcia. Wydajność dla tej maszyny dla stałej, nieprzerwanej pracy to 22 A. Na koniec jeszcze ostatnie funkcje, takie jak wybór trybu przycisku dwutakt lub czterotakt oraz czas T-post. Czas T-post regulujemy za pomocą potencjometru, wciskając jednorazowo i ustawiając właśnie w pozycję T-post. Wybieramy z przedziału od 5 do 15 sekund i zatwierdzamy wybraną przez nas wartość. Jeszcze przed samym cięciem polecam skorzystać z funkcji gaz w celu sprawdzenia, czy wybrane przez nas wcześniej ciśnienie gazu roboczego nam odpowiada.
Przed inicjacją łuku należy przytrzymać wciśnięty spust dobrych kilka sekund. Dopiero wtedy będzie możliwy do uzyskania łuk pilotażowy niezbędny do cięcia. I jeszcze taka mała wskazówka dla początkujących użytkowników. Rozpoczęcie pracy cięcia najlepiej zaczynać poza krawędzią ciętego materiału.